Dziś pijemy białe wino SAUVIGNON BLANC Wilde Leida. 2021 rocznik Chile, kupione w Lidlu na pewno.
Starowni.
I nie wiem, czy są fani.
Pół.
Bardzo wklęsłe, wklęsłego dna.
Dziury.
To to jest takie właśnie wino. 13% alkoholu, to jak na białe to bardzo, bardzo
Dużo.
dużo. Chile, Chile, Chile. A ile to kosztowało mniej więcej?
Y, jakoś w okolicach 30 zł po przecenie.
Uuu, to nie są tanie rzeczy jak na białe.
20 parę, koło 30 przecenione było.
No, a dawno z tej serii nie piliśmy nic ze zwierzątkami.
Mhm. Tak, tych ptaków i różnych kapibarek
Już wydaje mi się, że wszystko już obskoczyliśmy, a tu kapibara.
A to nowość.
Pięć.
A tu
A to jest akurat flaming, a nie kapibara.
tak, flaming, flaming, flamingo.
Ale kapibara rzuca się.
Dobra. Jaśniutkie.
Mhm. Nos różowe.
Kolor taki bardzo słomkowy. A, korek taki, no tak trochę sztuczny, całkiem
Syntetyk.
Czym pachnie?
sztuczny.
Agrestem?
No.
Szparagami.
To jest specyficzny zapach, nie?
Agrestem, jakiś zapach
Uuu.
O.
dziwny.
Nie, no, no właśnie.
Ty, ale szparagi też, ale,
Gałęzie czerwonej
Szpa- no,
ale
porzeczki.
Tak.
szparagi też są
tak.
Nie.
wyczuwalne.
Ale...
Taki jest w pewnym momencie.
Krzew czerwonej porzeczki, niepryskany.
Aha, jeszcze
Uuu.
Yy,
o.
Aha.
liście.
Czytałaś
A no
Ty, ale
etykietę?
tak, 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 liście porzeczki,
dziwny, dziwny bukiet, nie?
Też.
które się daje do
Ale czerwonej
Uuu, ale.
ogórków.
porzeczki nie czuć. Y, Nie wyczuwa się.
Ale
Nie, owocu
Cza...
liście krzak
nie.
Ale cza... to jest czarnej porzeczki.
to czarnej?
Nie. A może, no.
Czerwona porzeczka jest mm,
Ale liście, no nie?
O, ja bym powiedziała, że.
Tak, rosnącej na południowym stoku.
Mhm.
taka jakaś zielenina, nie?
Ale tak, jakieś takie. cze- y, Ja wiem, zaraz.
Ale ciekawe, ale wiecie co, tego szparaga już nie ma. Gdzieś uleciał.
Wiem, ale był szparag.
Nie ma.
Ale, ale był taki w pewnym momencie.
A mi też y, agrest.
O, agrest bardzo.
Ale jak, jak na bukiet białego wina to jest dziwny, nie? Taki niespotykany.
Nie ma takich grejpfrutów?
To nie, nie ma cytrusów, nie
Nie ma.
No nie, no
ma.
Agrest, agrest na
właśnie.
Agrest, mówiłam, że
100%.
Nie ma cytrusów, nie ma brzoskwiń, jakichś tam
agrest. No. Nie.
No dziwny jest.
innych morelek nie ma.
Ja to tak bardziej skłania się w stronę warzywa jakiegoś, nie?
No.
Nie, no tak.
Bardziej w stronę.
No dobra.
O Jezu.
Co?
Trochę tego jest w smaku, tego czegoś, co jest w zapachu.
Jest to
Szpara.
Specyficzne wino.
Tak.
Smakuje mi bardzo, ale
Ale
A,
mm,
dziwne, nie? Trudno określić.
Ale naprawdę.
znaczy tak, wino białe wytrawne. To na pewno.
bardzo wytrawne.
Kwasowość yy,
A ja wiem.
Nie, taka jest, jest, delikatna.
taka jest delikatnie, ładnie zaznaczona,
Mhm.
No ale się utrzymuje.
ale smak, tak długi, finisz długi,
Smak jest zaskakujący.
Ale tak, kwasowość jest y, bardzo długa.
ale
Taki jak jest zapach, to smak jest taki sam.
Tak, tak,
Już czuję,
pokrywa się
Tak.
y, grejpfrut później czuję.
w stu procentach. A, ale trochę tej zieleniny.
Ale właśnie to.
Tak.
Bardzo. Gałęzie, liście, krzew
Porzeczek.
Ale wiesz, co to jeszcze w smaku trochę jest?
ogólnie.
Zielona papryka taka.
Tak.
Tak. Mhm.
I to, co ja mam w
Taka soczysta,
Nie, żół, nie żółta?
warzywniku, jak to się nazywa?
nie żółta, nie, to nie.
Bogusia, ja mam nie koper, co ja mam? W warzywniku to mi rośnie.
Y, Kolendra u
Bazylia, kolendra.
Kolendra.
ciebie.
O, możliwe, no, tak.
Tak, możliwe.
Mhm, mhm. Mm.
Papryka normalnie.
Bardzo bogate. Jak ktoś lubi białe wina, to to jest bardzo ciekawa propozycja.
Ale, ale to jest właśnie
Mhm.
Jak dla mnie.
dziwne, że przeważnie białe wina to są cytrusy, nie?
No tak.
Jakieś tam melon,
Interesujące. Um.
No czytaj.
Tak.
cytrus, melon, a to są kurczę, dla mnie to jakieś takie warzywo jest prawie.
Mało spotykane, nie?
O, a tu nie jest dosłownie nic napisane
Takie aż trochę.
O smaku bukiecie.
o bukiecie.
A co jest napisane?
Y, nie, jest napisane tylko, że y, odkryj ym, najbardziej popularne regiony win z Nowego Świata i wyprodukowane y, i zabutelkowane przez lokalnych y, producentów wina w Chile.
Mhm. W Chile. Aha.
Jest, że SAUVIGNON BLANC, ale no i jest, że jedynka, czyli y, bardzo wytrawne, ale
Bardzo wytrawne. Dobra, ale a,
To jest nie zielona papryka,
nie ma o bukietach.
a biała papryka?
tylko sur- y, biała papryka.
Ale ja jestem ciekawa i zaraz to sprawdzę, co w internecie y, znawcy piszą o bukiecie.
To my jesteśmy znawcami.
Ale o.
No. Przecież my jesteśmy znawcami.
My jesteśmy poznawcami, poznajemy. <laughs> E, Ale,
Jesteśmy
Ale
ale o samym szczep, szczepie, tak?
odkrywcami.
Sam szczep chcesz zobaczyć, czy całe wino?
nie, nie, to konkretne wino.
Okej, ale to na Vivino sprawdzasz?
Um, yy, zaraz, ta wino, ha, co to jest?
Vivino.
Wino. Okej, zaraz, zaraz.
Ale właśnie jeżeli chodzi o białe wino, to jest takie, to niespotykane.
To to w ogóle inne od innych, no nie?
To w ogóle to jest,
Mm.
Ale jest ciekawe i jest smaczne takie.
no jest ciekawe, jest.
Powiem tak, jak ktoś lubi czerwone Carmenere, to to będzie...
Mhm. To to ja lubię zioło takie tam jest.
Tak, to tutaj tak jest trochę pokrewne.
Tak, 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 takie
Jest bardziej orzeźwiające, ale się pokrywa w
kwiatki gdzieś tam ziół,
Nie, to
O,
smaku właśnie tak.
że mhm.
ja tu jakieś warzywa wyczuwam.
jest orzeźwiająca naturalna kwasowość przez to, że jest y, chłodny prąd Humboldta w tych rejonach, a kiedyś tych rejonów się nie, y, nie wykorzystywało do produkcji wina.
Tak, prawda jest.
Dopiero niedawno zaczęto eksperymentować z tym rejonem i y, produkować winogrona tam ogólnie. Y,
Ja wiem, co to za prąd. Oglądałem, gdzie jest Nemo.
No, ja też.
To tam był ten?
Dlatego jest napisane, że, y, że jest y, wycieczka do regionów Nowego Świata, bo to jest y, stosunkowo nowy region do uprawy winogron.
Żółwiki płynęły tym prądem. Naprawdę?
Mhm.
No ale to chyba ta Lejda, Old Lejda.
I już o, uwaga, patrzcie, trochę się zgadza, idealnie się zgadza z tym, co mówiliśmy. Zielony pieprz, liście czarnej porzeczki, zielona papryka i na końcu dopiero jest cytryna, grapefruit, marakuja.
Mhm. Mm.
No,
Tak, bo ja czułam na koniec
Marakujka może gdzieś tam
Ale
liście.
troszkę.
szczególnie to zielona papryka, y, liście czarnej porzeczki, nie sam owoc, tylko liście i
Mhm. To trochę się znamy.
Wie,
zielony pieprz.
no właśnie.
znaczy, jesteśmy w stanie już mniej więcej poznać, co, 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 co na języku.
Widzisz, czyli dobrze, yy, dobrze trafiliśmy, że
Szparagi i agres.
Dlatego, że,
Uleciał, ule.
nie, ale,
dlatego, że to jest takie roślinne wino, to będzie smakować osobom nawet preferującym wina półwytrawne, bo ono nie jest na tyle kwaśne, żeby.
Tak. Znaczy ma fajną kwasowość
Ym,
Tak.
delikatną, jest delikatnie zaznaczona.
ale y, delikatną, tak.
I to, i to co mówię, jak ktoś lubi czerwone karmenierę, to te jest takie dosyć pokrewne.
Taniny nie jakieś przeszkadzające też. Mhm. Mm.
To mi bardzo pasuje.
Białe, a smaki ma takie trochę czerwonego, aczkolwiek no
Mhm.
ale
świeżość
Szczeg-
właśnie
ma białego, zdecydowanie.
no, szczególnie na lato, takie bardzo schłodzone.
Tak, tak.
Ojej, super.
nie no widzisz
Takie jak pijemy.
Perfekt.
i dobrze, dobrze trafiłem, że to bardziej jest wino warzywne niż owocowe.
Mhm.
Warzywny.
Czyli i najesz, i popijesz.
No tak, dokładnie, bo to są, tu nie czuć owoców, tylko zieleninę, liście porzeczki, no to jest,
Mm.
I
No dobra.
to nie owoce.
paprykę.
To co?
Paprykę i zielony pieprz.
To co dajemy za takie...
No, dla mnie to taki trochę chłodnik.
No,
Dam 7,5.
No dobra. Okej.
Mhm.
nie, mi pasuje to do
Mm, osiem dam.
Ja dziewięć daję, bo takie z białych to mi.
Tylko dlatego, że porównuję wina, ym, które piłam w Gruzji, a one były perfekcyjne pod względem balansu. Tu może ten aromat szczypie za bardzo w nos.
Nie, on się rozchodzi
Ja wiem.
Znaczy,
później.
Nie, ale jest konkretny.
Nie, tak.
Znaczy jest fajny aromat, jest pełny smak. To nie jest jakieś takie rozrzedzone winko i to jest duży plus na pewno za to.
ja... Tak, nie, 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 na pewno nie.
Tych 13% na białe to też nie jest
Mm.
Nie,
mało, a nie czuć w
Mm-mm.
w ogóle nie czuć.
ogóle, w ogóle. Jest pięknie
Nie, ja to,
No ja bym dała bardzo mocną ósemkę w sumie.
przykryty alkohol. No to ja właściwie tak 8 i połowę też bym
ja to daję
Też
A ja dziewięć.
tam.
osiem i pół, no.
Ty?
8,5, 9, 9, 7,5, dobra, czyli
8,5.
No i pół.
I pół.
8,5. Myślę, że to jest dobrze.
Średnio.
Bardzo
Mhm.
Nie no, tak, tak.
dobrze. Czyli co, dla osób, które lubią białe wino, albo dla których, które lubią czerwone karmenierę, a chcą czegoś białego, to SAUVIGNON BLANC z Lidla. Jak najbardziej polecamy. Dla osób, które chcą spróbować czegoś nieoczywistego, a ciekawego, Do kupienia w Lidlu za około 3 dyszki, plus minus, a od nas mocne 8,5.
Mhm.
Także pozdrawiamy Was wszystkich.